Bardzo długie dzisiejsze czytanie, a chcemy je osadzić w konkretnym zaufaniu do Pana Boga i w pragnieniach, które On rodzi. No bo przecież On chce pomnażać naszą wiarę, aby ta wiara była takim światłem dla wielu. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie, dziś wobec ilości słowa, które w liturgii odczytujemy o Zuzannie, chcemy przede wszystkim złożyć ufność w tych słowach, w których Ty pokazujesz swoją obecność w naszym życiu, a Bóg, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Daj nam dzisiaj te słowa zrozumieć szerzej wobec tego wszystkiego, co odkrywa nam Kościół, co Ty pokazujesz przez swoją ziemską obecność w swoim słowie. Działaj w nas. Tobie zawierzamy początek tygodnia i każdy dzień tego tygodnia, aby nasza ufność ku Tobie została wzmocniona i pomnożona przez nasze wybory przy współpracy z Twoją łaską. Amen. Posłuchajmy słowa. Całe zgromadzenie zawołało głośno i wychwalało Boga, że ocala tych, co pokładają w Nim nadzieję. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oczywiście zachęcam, żeby ten dzisiejszy fragment, on jest bardzo długi, naprawdę bardzo długi, dlatego że Księga proroka Daniela mówi o Zuzannie i o niesłusznych oskarżeniach, które spotykają właśnie tę kobietę. Zresztą jest poświęcony temu cały kurs Zuzanna, bardzo piękny. Jeśli kiedyś będziecie mogli na ten kurs pojechać, to zobaczycie całą dynamikę tego wszystkiego, co z Zuzanną się stało, działo, jak ona to przeżywała. Można dużo więcej zrozumieć w kontekście zaufania Panu Bogu, pokładania w Nim ufności, kroczenia Jego drogami. To nie jest pierwszy moment, to zdanie, które wybrałem, w którym całe zgromadzenie zawołało głośno i wychwalało Boga, że ocala tych, co pokładają w Nim nadzieję. No ale ktoś powie, proszę księdza, no ale jak to jest? No pierwsze wieki Kościoła. Bo ci ludzie położyli nadzieję w Bogu. I co? Nie zostali wysłuchani, zostali odrzuceni, zostali w jakiś sposób zapomnieni przez Boga?
Drodzy, te wszystkie cudowne historie, które mamy w Starym Testamencie, one są znakiem działania Pana Boga, które przygotowuje na to, by człowiek był tak oddany Bogu, jak pokazuje nam to Nowy Testament, że doświadczywszy Jego miłości, Jego obecności, nie będzie cenił swojego życia do tego stopnia, że doświadczy tych samych słów, ale nie w kluczu ocalenia cudownego ze śmierci fizycznej. Chodzi o coś dużo głębszego, bo jak inaczej rozumieć słowa Jezusa, że bójcie się nie tych, którzy zabijają ciało, duszy zabić nie mogą. Albo bójcie się raczej tego, który ciało i duszę może wtrącić do piekła. Albo Szczepan, który oddając ducha wołał: Panie Jezu, w Twoje ręce oddaję ducha mojego. Czy ci ludzie nie zostali ocaleni, którzy złożyli całkowitą ufność w Bogu? A to czytanie, które mamy szczególnie podejmowane na Boże Ciało, kto będzie spożywał moje ciało, choćby umarł, będzie żył. Z jednej strony czytamy w innym fragmencie, kto będzie spożywał moje ciało, nie zazna śmierci na wieki, a z drugiej strony jakby coś przeciwnego, kto choćby umarł, będzie żył na wieki. Więc Jezusowi chodzi przede wszystkim o to, żeby nasza ufność w Nim złożona była tak potężna, żeby nasze doświadczenie Jego obecności w życiu było tak wielkie, że kiedy trzeba byłoby nam zdać sprawę, zdać egzamin z wiary, to byś, byśmy się nie bali i mieli łaskę, mieli ze swojej strony pragnienie, kiedy Bóg da łaskę, nawet być męczennikami w Jego sprawie. I w ten sposób także spełni się Słowo Boże w nas. Umierając, zyskujemy życie wieczne. A jeszcze dla Chrystusa.
Zadano mi pytanie, czy ksiądz się nie boi śmierci, takiej śmierci, która mm, mogłaby się zdarzyć, tak jak ksiądz kiedyś powiedział, na stadionie, kiedy jest potężne głoszenie. Oczywiście, że się lękam po ludzku, że ktoś mógłby do mnie wymierzyć i, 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 i kazać mi się wyrzec wiary. A z drugiej strony moje serce jakby jest pełne gorąca, że y, rodzi się w nim pragnienie męczeństwa, e, takiego właśnie męczeństwa, o którym wam teraz powiedziałem. I wiem, że jeżeli On dałby mi łaskę, e, to mogłoby się objawić wielkie dzieło Boga właśnie przez to, że ktoś powie szaleństwo. Ktoś mierząc zyskuje Chrystusa przez to, że słyszy, że ktoś umierając mu wybacza. Czy jest w tym lęk? No potworny w wymiarze takim, że o, to musiałoby boleć, ale przez chwilę. Ale mając doświadczenie Boga żywego, e, Jego realnej obecności w życiu i tego, czym jest ta miłość, no w człowieku rodzą się takie szalone marzenia. Oczywiście, jeszcze raz to zaznaczę, wiem, że jeżeli Bóg da łaskę i będzie chciał, to on może wszystko. Jeśli nie da łaskę, to ja nie jestem w stanie nawet, nie wiem, pomyśleć, że mógłbym stanąć wobec, wobec takiego żądania świadectwa i złożenia po ludzku najwyższej ofiary z życia. Och, trochę otworzyłem przed wami serce. Może dzisiaj będzie krótszy odcinek. Moi drodzy, <clears throat> mamy rozwijać wiarę. I wiecie, wszystko, co robimy, ma w tym kluczu zmierzać tą drogą, drogą miłości. Jeśli będziesz rozwijał wiarę, będziesz rozwijała wiarę. Jeśli na co dzień będziesz rozmawiał, rozmawiała z Jezusem. Jeśli będziesz widziała, że Jezus konkretne rzeczy robi na twoich oczach, to twoja wiara przez to, że będzie rosła, będzie doprowadzała do takiej wolności, która sprawi, że no właśnie, że yy, Ta tęsknota będzie przebijała się ponad wszystkim. I może dlatego zrozumiałem te wszystkie osoby, które, jak podpowiedział na jednym z filmików Krzysztof, nic nie dajesz od siebie takiego twojego osobistego. Jest tak ważne, że ktoś chciałby dostać twoją sutannę jako pamiątkę po tobie. No już wiecie, co dzisiaj będzie prezentem. Będzie druga moja sutanna, w której nie chodzę. Rozlosowana. Pierwszą już rozlosowaliśmy. Za jakiś czas zdradzę wam, dlaczego chcę to wszystko rozlosować, co mam w domu. Nie no, ksiądz przesadza. <laughs> Dobra. <clears throat> Wpiszcie w komentarzach, do jakich świętych i błogosławionych zwracacie się w różnych swoich sprawach, skoro wiemy, że oni, jak mówi nam Apokalipsa, stoją przed Bogiem. Ich skuteczność jest tak wielka, że kiedy wołają, to w niebie następuje półgodzinna cisza. Podzielcie się tym. Spośród tych świętych dzisiaj wylosujemy, fajnie to brzmi, sutannę, drugą sutannę, którą mam do oddania. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. O, ja sam jestem ciekawy, jakie imiona i nazwiska świętych wpiszecie dzisiaj pod tym filmikiem. Sutanna oczywiście do odebrania na wydarzeniu Usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy w marcu przyszłego roku. I jedna rzecz, przed rozpoczęciem wydarzenia, żeby nie było potem łażenia. Amen.